Wow, Karolcia, po jakie płatki, można się w nich wykąpać!
Przecież to chrupersy!
Rzeczywiście! Czyli to są te chrupersy, gdzie w tej grze jest do wygrania 1700 robuxów co tydzień dla 20 osób?
No to tak, to są te od Lubelli.
A wiesz, czemu one się nazywają chrupersy?
No,
Bo one tak super chrupią!
pokaż jak.
O tak, dlatego to chrupersy. A link do gry i link do konkursu, gdzie się wszystkiego dowiecie, jak zdobyć robuxy w tej gierce, jest oczywiście w opisie. A my zaczynamy challenge, kto więcej chrupsów zrobi, kto bardziej będzie chrupał, uwaga, zaraz się zacznie.
Ja wygram.
Ale Karolcia dzisiaj ma fory od Lubelli, bo Lubella pozwoliła Karolci mi przeszkadzać.
No szybko.
Jak ja to, jak...
Tak, będę ci wymyślać różne dziwne rzeczy.
Nie, jak ja sobie poradzę? No dobra, zaczynamy. I gra się zaczęła teraz i mamy do wyboru zadania różne, w których musimy chrupersy zbierać i chrupać jak najgłośniej.
No zobacz, dużo ich jest.
O, jest chrupometr. O, ja teraz patrz, tu mam pierwszego chrupka. A już mam +1, widzisz? A ty, Karolcia, pewnie masz 0.
Ale nie podżeraj ich.
Muszę podżerać, muszę podżerać, bo ja będę miał najwięcej chrupków, wygram z tobą.
Nie, ja już ci powiem, ja już mam 100.
I jak 100? Przecież to jest niemożliwe, to jest...
No naprawdę.
Ja, o, a tych tutaj ja też mam z 1000 płatków, ich się zbierać nie da. Ty coś oszukujesz, Karolcia.
Nie, mówię ci naprawdę.
Ja zaraz znajdę specjalne zadanie. O, tam ktoś mnie woła na specjalne zadanie. Chyba zaraz wygram.
Idź.
Będę miał najwięcej. Tylko poczekaj, aż dojdę do zadania. Już mam +1 kolejnych płatków.
No to chodź.
O, poczekaj, idę, idę. O, jest jakaś rakieta, jest, idę do niej. To jest jakieś UFO.
No i tu masz challenge i musisz z zamkniętymi oczami to zrobić.
Co? Ja mam wystrzelić siebie do kółka z zamkniętymi oczami? Jak ja mam to O matko, to poczekaj na próbę najpierw, bo ja na...
Tak, musisz z zamkniętymi oczami.
Dobra, już mogę na próbę najpierw normalnie, czy nie?
Nie ma próby.
<laughs> Dobra, zamykam oczy, nie patrzę i ja nie wiem, czy ja się wystrzeliłem, czy nie. O matko. Bo...
No musisz próbować.
No jak? Ale to... Dobra, może muszę coś kliknąć, czy nie? Gdzie ja... Mogę już otworzyć, bo nie wiem... A! Gdzie ja jestem? Wleciałem do płatków, ale ja nie wiem, czy ja zdobyłem punkty.
No widzisz? Udało ci się.
A widzowie, napiszcie mi, czy ja zdobyłem jakieś punkty, bo mnie tu Karolcia strollowała w ogóle.
Ale ty oszukujesz, widzę to.
Nie, nie oszukiwałem. Widzowie ci napisali, napiszą ci w komentarzu. Nic nie oszukałem, nie wiem w ogóle, czy trafiłem.
Ja widziałam, tam oko otworzyłeś jedno.
Ja... O, jest huśtawka jakaś. Nie, nie otwierałem ani lewego, ani prawego, ani środkowego. Żadnego nie otwierałem. Nic, żadnego.
Tak, otworzyłeś tak ciup, ciup, ciup.
<laughs> Nieprawda, no! Ja tam widzę kolejne zadanie, tam jest chyba piniata, idę szybko tam.
Dobra, zaraz ci wymyślę coś innego.
Dobra. O, tu jest chrupniata, tu jest jak piniata. Musimy zacząć skakać.
Musisz ją rozwalić.
Tak, jeden celny cios i chrupersy są twoje. Dobra, uwaga. A, jest, mam...
Ale stop!
No, co stop? Nie, ja walę w piniatę.
Stop, żebyś
Co?
Co?
Kolejny challenge.
Jak challenge? Nie, no jaki? Ja nie dam rady tak, Karolcia.
No, musisz lewą ręką na myszkę.
No. O matko, lewą, dobra widzowie. Prawą podnoszę, uwaga. O!
No pokaż, czy nie oszukujesz.
Nie, mam prawą podniesioną. Ale mnie Karolcia troluje z płatkami, z chrupersami dzisiaj. Ale chrup. Jest, chrupnęło! Dałem radę lewą ręką.
Oszukałeś, widziałam tam trochę prawą dałeś.
Nie, nie, nieprawda, Karolcia! Ja przecież Nie, miałem cały czas podniesioną prawą.
Prawda.
Ty chcesz mnie oszukać coś. Coś chcesz mnie tu ście... Co tutaj, jakieś światełka miny tu są jakieś, lasery. Mam kolejne chrupki.
No ile masz punktów?
Dowiemy się za 6 minutek, bo zaraz będzie koniec rundy i zaraz będzie wszystko wiadomo, kto wygrał. Ja na pewno.
Bo ja już wiem, ile ja mam. Ja mam 4000.
Jak 4000, jak ja mam pewnie z 20 tylko płatków. O nie.
Bo ja ci mówiłam, że ja tutaj wygram.
Nie, ja chrupię jeszcze mocniej. Poczekaj, tylko znajdę kolejne zadanie. O, poczekaj. O, a ja tu widzę helikopter jakiś, chrupohopter chyba, uwaga. To jest...
Tak, to jest chrupohopter.
Wskakuj do chrupkolotu i zbierz chrup pierścienie planety grup. E lecisz do góry, A i Q lecisz do... A, Q lecisz w dół, dobra. E do góry, Q w dół, ale easy.
No do góry.
Dobra, ale pajek mogę latać i zbierać. Haha, latające chrupersy.
I teraz szybko musisz powiedzieć chrupersy od tyłu.
<laughs> Jak chrupersy od tyłu?
No szybko, co ty nie chodzisz na polski? Szybko!
Srepurch. Srepurch. O, dałem radę.
Haha, przegrałeś.
Nie, dlaczego przegrałem? Co ty?
Bo źle powiedziałeś.
Nieprawda, przecież tu są wszędzie paczki chrupersów i ja to przeczytałem. Zobacz.
O nie, to oszukałeś.
Ale to nie jest oszustwo, nie powiedziałaś, że nie mogę tego przeczytać, tylko tutaj były.
No, jak zwykle oszukujesz.
Nie, to nie było oszustwo, ja tu zbieram chrupokolotem.
No to ja ci zaraz coś wymyślę innego i zobaczysz.
A ty to byś mi tylko wymyślała. O, ale mam kolejne chrupki. Dobrze, kręcimy się, kręcimy. I zaraz zdobędę milion A tam są kolejne mapy, Karolcia.
Nie, bo ja mam już milion.
Nie, jak milion? Karolcia, nie oszukuj. Tam są kolejne mapy, tam są jeszcze większe challenge, wiesz? Tam zaraz możemy iść na nie. I wtedy wygram.
No dobra, to chodź.
Nie, ja tu jeszcze chcę wszystkie zadania przetestować. Tu jest jakiś UFO. Ja teraz zdobędę więcej punktów.
Gdzie UFO? Ja nie widziałam.
A nie, to jest po prostu taka antena. Ja myślałem, że to UFO. A nie, bo to UFO wciąga tą antenę. I to nie jest zadanie. Idę szukać kolejnego. O, widzę kolejne zadanie. Jest kolejne zadanie. Tu jest krasnolud, weź kilof.
A teraz masz challenge, musisz jeść chrupersy i grać.
Ja mam teraz jakieś... Spróbuj dokopać się do pysznych astrochrupek. Nie, bo ja muszę kilofem teraz tu kopać. I co ja mam teraz?
No to musisz sobie próbować.
O nie! Ja tutaj kilofem muszę kopać, zobacz. Chrup, chrup.
Ja ci będę mówić, kiedy masz jeść.
No dobra, to mów mi, kiedy mam... Ja tu...
Teraz szybko.
A, szybko! Chrupki! O, chrupek mam.
Stop, możesz kopać dalej.
Nie. Dobra, już kopię. O matko.
Szybko znowu.
No, jeszcze nie zjadłem tamtych, nie schrupałem.
Szybko, całą garść.
O matko. No, Karolcia nie wytrzyma.
No dobra, możesz przegryźć.
No, dziękuję. Szybko muszę kopać.
Żartowałam, teraz szybko.
Nie! Karolcia, ja muszę kopać.
Tak, zgodziłeś się na challenge.
Kopać kilofem muszę, Karolcia.
Gryź tam.
No, gryzę.
No dobra, to teraz możesz.
Dzięki. Już, już szybko. Chrup, chrup. O matko. No, mam pełną buzię teraz. No nie mogę
No musisz szybko przeżuwać.
Dobra, przeżułem. Matko, ile tych tutaj kamieni z chrupersami? Ile tu będzie chrupersów? Mam nadzieję, że dużo chrupania tutaj będzie, Karolcia. Wygram z tobą.
No było teraz, jak jadłeś, to też było dużo.
Tak? Bo do końca rozgrywki...
No tak chrup, chrup.
Minuta do końca rozgrywki, ja muszę z tobą zdążyć wygrać, Karolcia. Ja wygram.
Ja już wygrałam, mówię ci.
Nie, ja muszę, ja mam na... O, jest, zwiększ poziom chrupania. Astro praca popłaca, zwłaszcza jeżeli chodzi o chrupersy. 20 chrupków dostałem. Jo, 20 chrupania dostałem.
To mało, ja mam więcej.
Nie. Niemożliwe. O nie, no 6 sekund zostało 5. Jakie szybko chrupka potrzebuję.
Szybko!
Jest, jeszcze jeden zdążę. Nie! Tym razem przegrana, spróbuj jeszcze raz.
Tak!
Jak to?
Wygrałam, mówiłam, że wygram!
Dlaczego ty wygrałaś? Przecież ja chyba więcej miałem. Ile? Ale ty jesteś dobra, Karolcia.
Ja mówiłam, że mam milion!
Miałaś aż milion. Ja nie wierzę, Karolcia. Ja cię poczekaj, teraz cię pokonam, zobaczysz.
No!
Niech tylko jeszcze raz będzie runda. A samemu też da się grać. Jest jeszcze genialny tryb tor przeszkód dla jednego gracza. Trzymaj się jak najdłużej na torze i zdobądź jak najwięcej punktów. Złapie wszystkie, naciśnij 2 razy spację, aby wykonać podwójny skok. 3, 2, 1, zaczynamy! Ale ja mogę tutaj zebrać jako sam, mogę zebrać ile chrupersów. 2 już mam, 4, ale idzie. Ciekawe jaki rekord ustalę. Mogę tutaj lecieć po łyżce. Mogę nawet tutaj zawrócić, tylko uwaga, bo tutaj cały czas się biegnie. Można zawrócić po zaginione chrupersy, których się jeszcze nie wzięło. Spokojnie. Tylko najważniejsze, żeby nie wylecieć z trasy na te mleko na dole. Ale to jest szalone, mam już 20 punktów, a tam jest jakiś punkt kontrolny, tam można dalej dobiec, tam coś jest! Muszę się dowiedzieć szybko, co tam jest. Uwaga na łyżkę. Ale dobrze. Uwaga, wskakujemy w płatki. O, tu jest niebezpiecznie. Trzeba uważać. O, bo tutaj trzeba tak po krawędzi. Uwaga! Niebezpieczeństwo pokonane. Jesteśmy coraz bliżej bazy. Uwaga, uwaga. Wow! Wykonaj zadanie, aby zdobyć dodatkowe punkty. Po prostu poskakać po paczce chrupersów. Wow, ile dodatkowych chrupków. Lecimy dalej. I uwaga! Aj, niestety tylko 107 punktów. Mam nadzieję, że wy będziecie mieli więcej i to wy wygracie 1700 robuxów.
A ja wracam do Karolci.
Oj, teraz jest nowa runda, teraz wygram, zobaczysz, Karolcio. O, tu jest gitara.
Nie, Nie dasz rady mnie pokonać.
Jak nie dam rady? Jak ja już mam 500 chrupania mam. 500.
A wiesz, ile ja mam?
<laughs> Ile? Nie wiem. No ile? O, jeszcze graffiti na 1000 już masz?
1000.
<gasps> To ja muszę szybciej tutaj...
No.
O, chrupki moje, chrupki moje, chrupki.
Mam już 1000.
Ja idę teraz piniatę rozłupię. O, chrupniatę. I tam jest gitara. A tu...
Nie masz tyle siły.
Chrupek dla chrupołaka podniosłem. <gasps> Wow, to pewnie jakieś zadanie.
Kto to jest chrupołak?
To jest chyba ten monster chrupkowy. To jest specjalne zadanie, wiesz? Tak, to on. Ale ja jak go znajdę, to pewnie...
A jak on jest jakiś straszny?
Nie, on jest przyjazny, on da mi pewnie milion chrupersów.
On gryzie.
Nie, na pewno nie. Teraz zagram na chruparze, uwaga. Chrupkie solo! Ale zagrałem! Ja cię kręcę, plus 10.
No, słyszę.
Plus 10, widziałaś, jak ładnie zagrałem? Aż 10 chrupków tam było.
Nie, bo ja tu sama robię, żeby wygrać.
Co ty robisz? A ty jesteś na innej mapce? Ja jestem na tej z graffiti.
A nie powiem ci, nie podglądywuj mnie.
O, taka jest. Dobra, to ja tu robię teraz, uwaga, ja teraz nazbieram. Zobaczysz, pokonam cię. Jeden cel, cios i chrupersy twoje. Piniata!
Dobra, teraz już ci nie będę wymyślać challenge'y.
Dzięki, bo teraz kto najlepszy, ten najlepszy. Zobaczysz. I ja teraz rozwalę na...
Bo się popłaczesz.
Nie popłaczę się, dostałem teraz 10.
Popłaczesz.
Nieprawda, nie popłakałbym się. Co ty gadasz, Karolcie? A może ja ci wymyślę?
No już miałeś taką łezkę w oku, jak byłam numer 1.
Nie. Nie.
Widziałam to.
A może ja ci wymyślę? O, zamknij teraz oczy, nie patrz. I co?
Ty nie małpuj moich pomysłów, musisz wymyśleć swoje.
<laughs> Ale ty jesteś, wymyśl swoje. Dobra, poczekaj, zaraz ci coś wymyślę. A jakie ty teraz zadanie robisz, Karolcia?
To z piniatą.
O, dobra, to teraz mam zadanie dla ciebie. Obróć się na krześle wokół siebie, teraz, szybko.
I tak plecami mam grać?
Tak, tak, nie, tak musisz po prostu zrobić kółko. Zwykłe kółko. A ja mam kolejne.
To łatwe.
No dobra, a ja tu mam kolejną zabawę. Uwaga, uwaga.
I robię siu.
O, już obkręciłaś się?
No.
Traf wyskakujące cele i zgarnij chrupko nagrodę. O, mam młotek. Pam! Kujona! Ole jaja, chrup, chrup, ale chrupie! <laughs> Haha, jak ja już mam kolejne 5, zobacz, co się dzieje.
Ile masz chrupersów?
I, o nie, nie trafiłem! Ajajaj.
Ale nie razem ile masz?
Razem jeszcze nie powiem ci, nie powiem. O, ale super, plus 5.
Bo masz mało, znowu wygram.
Nie, mam bardzo dużo, naprawdę. O, jest to jest to.
Nie, nie chcesz powiedzieć, więc masz mało.
Nie, ja już mam 15 tysięcy. Naprawdę, Karol, 15 tysięcy mam.
A musisz powiedzieć do widzów ulubiony smak chrupersów.
No. Ulubione smak. Cynamonowe, cynamonowe moje ukochane.
A ja wolę czekoladowe.
A czekoladowe też są świetne, ale ja zawsze lubiłem cynamonowe. I zostawiłem kolejne graffiti, mam plus 2 chrupki. <laughs> Haha, ale Karolcia mówi...
Ale namalowałeś, widziałam.
No, piękne graffiti mi wyszło. To jest kolejne. Ja nie wierzę. Dobra, idę szybko kolejne graffiti.
Ja muszę jeszcze znaleźć zadanie, tu jest zadanie z rzucaniem chrupków do celu, do kosza. Jest.
No to idź poszukaj, bo ja już je zrobiłam.
O, ono jest najlepsze, moje ulubione, ja uwielbiam to zadanie, tylko gdzie... Jest, widzę, widzę, dobiegnę zaraz tam. Oj, teraz trafię, teraz trafię. Rzut chrupką, traf chrupką do celu. O, moje ulubione.
Nie trafisz, bo nie widzisz.
Trafię, pokaż, że masz cela. Patrz, patrz teraz, co się dzieje. Uwaga,
Ale ty nie masz cela.
mam, uwaga, patrz, trafiłem! Haha.
A to niechcący, mówię ci, miałeś farta.
Nie, poczekaj, poczekaj, patrz, znowu trafię, uwaga, uwaga i znowu trafiłem! 15 chrupków.
Znowu fart, oszukujesz.
Nie, 15 chrupania dostałem i znowu 15, ja cię kręcę. Ale jak ja wygram chyba, Karolcia, zobaczysz, wygram, na pewno mam więcej od ciebie.
Nie. Ja już mam 3 miliony.
Jak 3 miliony, tyle się nawet nie da nachrupać, ale coś ściemniasz.
Da się, mówię ci, jak ktoś umie, to się da.
Ale ty jesteś chyba za dobra, Karolcia. Coś mnie tu oszukujesz. Poczekajmy do końca rundy, coś mi się wydaje, że to ja wygram.
No, zobaczysz.
Zobaczysz, zobaczysz, ja wygram. O, w mleku cię się teraz taplam. <laughs> Ale by było ja jakby tak naprawdę wskoczyć do takiego mleka, co?
Wyjdź z tego mleka.
O, jest chrupołak, nakarm chrupkiem. Jest, dostał! I tego głodomora ciężko jest nakarmić. Dostać jeszcze 4.
No, on jest ogromny.
No widzę, on jeszcze 4 chce, ale jaja, dobra, ja mu znajdę. O, tu jest jeszcze kolejny, dobrze, <laughs> haha. No mówiłem ci, Karolcia, ja wygram, zobaczysz. Ja, tu jeszcze...
Nie zobaczysz.
Nie, idę szybko szukać kolejnych zadań, żeby jak najwięcej jeszcze o kolejne graffiti do zrobienia, ale i chrupek dla chrupołaka, dobrze.
Za 3 minuty koniec.
Ta, ale jaja, tu jest korolka, to znalazłeś złotą deskę. Plus 30 za skate, tak, skate on chrup.
No, ona jest ze złota.
I dostałem 30. Ja ci mówię, ja już tyle nachrupałem, nie masz szans ze mną, Karolcia, na 100% wygram.
I co, dostaniesz w nagrodę paczkę chrupersów.
Tak, i będę mógł zjeść całe śniadanie, całe płatki, całą paczkę płatek na śniadanie zjem.
Dasz radę zjeść tyle?
Oczywiście, że tak, one są takie dobre, że oczywiście, że dam radę. Całe! O, jeszcze tę skorolkę teraz zdobyłem, ale teraz będę jechał, zobaczysz, Karolcia.
Masz tą złotą?
Tak, to naprawdę mam złotą i teraz mogę zbierać chrupersy jeszcze szybciej. Ho, ho, ho.
A nie ma tam różowej?
Nie widziałem różowej, mam złotą i mogę triki robić. O, szybko, kolej.
No pokaż niby jakie triki.
Triki z Ameryki, Karolcia, triki z Ameryki, pa. Tutaj jedziesz tak, pek.
Wyglebiesz się i sobie złamiesz rękę.
Nie wyglebię. Iu! Nie, ja umiem najlepiej jeździć. Patrz, robię tak i zbieram chrupki i będę chrupał teraz. Bo za 10 sekund koniec i ja wygram, zobaczysz, ja wygram.
I zobaczysz, ja wygram.
Nie, ja muszę mieć najwięcej punktów teraz, Karolcia, ja ci udowodnię. Dawaj, dawaj, 3, 6, 5, 4.
No dobra, już się kończy.
I trik, ostatni trik, ostatni trik. A! Nie Twój Bloom wygrał, brawo, dodatkowo wygrałeś indywidualnie, jesteś najlepszy.
O nie!
Ha! W końcu jestem najlepszy, wygrałem!
Ale oszukaństwo.
Oczywiście pamiętajcie, że link do gry jest w opisie, tak samo link do konkursu o 1700 robuxów też jest w opisie, więc gorąco zapraszam. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.